Szkolący się także w Gwardii Koszalin. To jest tak, jak się wiele lat przebywa poza granicami swojego kraju, to myślę, że Damian Pawlas będzie do wychodzącego Wolsztyńskiego. Już powinien zagrać Wolsztyński, bo świetnie.
Świetnie.
Konrad Gutowski na lewą nogę przyjmuje piłkę, ale
Wygonił się troszkę tym przejęciem Gutek, ale jest Robak w polu karnym. Może zaraz, bo Gutowski troszkę niedokładnie tutaj, to nie miało tak wyglądać. Jest Kosakiewicz, próba uderzenia na bramkę Kosakiewicza, dobra, bo
arbiter pokazuje, jak widzewiacy mają się ustawić. O właśnie, Holik był w polu, jeszcze blokuje piłkę. Uwaga, ależ było niebezpiecznie. Frunął Patryk Wolański, jeszcze nie koniec tej akcji. Z powietrza próba strzału, wychodzi.
akcja od lewej strony do prawej, a teraz trzeba szybko bronić.
Proszę. Kto tam pędzi? Płaski strzał. Był tam Dawid Niedbała, ale piłki nie sięgnął. Kosakiewicz musi kończyć akcję. Bardzo dobrze Mąka, Kosakiewicz w środku. Szczęśliwie gospodarze się obronili. I jeszcze uprzedził Wolsztyński.
Robak próbował tam odwrócić się przyjęciem od razu w stronę bramki.
Robak.
Radwański ma piłkę do uderzenia, rozgrywa do Mąki, Mąka, Mąka po ziemi w pole karne i nie ma bramki. Marcin.
Się ze wszystkich sił, żeby nie dopuścić do kontrataku. Robak pięknie piętą zdąży Gutowski.
Niestety Konrad.
Uprzedzony Robak, jeszcze raz Zieleniecki. Dobrze pokazał się Łukasz Kosakiewicz. Prawą nogą wrzuca piłkę, Robak główkuje wprost w ręce.
Troszeczkę jakby brakowało nas w środku pola.
No, uderzenie, ale w boczną siatkę na szczęście.
Zerknął w jego stronę, teraz kieruje piłkę właśnie do Konrada. Przyjmuje piłkę Gutowski, będzie wchodził w pojedynek z rywalem, dobrze do lewej nogi, Gutowski po ziemi. Dobra próba Gutowskiego, teraz szkoda.
Zatrzymał akcję, po, pograł z Mąką, no ale strata, no za łatwa, tak nie wolno. Proszę.
Bardzo ładnie rozegrali teraz to wyjście z własnej połowy gospodarze.
Pawlas. Jeden na jeden wpada w pole karne, uwaga, strzela! No czujny był tam. Robak zagrał do góry. Kosakiewicz tyle czasu. No i uwaga, bo tak na granicy przechwytu.
Ale sprytnie Mąka, Radwański uderza na bramkę i metr obok słupka.
To ma gdzie stanąć. Wysoka centra Tanżyna. Ostatnio coś Daniel próbuje uderzać.
Na raty Daniel Mąka, świetnie.
No ale Zejdler wrzuca piłkę wysoko. Robak i świetna interwencja.
Staramy się przeżyć. Teraz będzie groźnie w polu karnym. Cięta piłka, ale bardzo pewnie Patryk Wolański.
Zdjęta z nad głowy, tak jest.
Teraz jest szansa. Nie.
A proszę, jak sprytnie ruszył w środku pola Kamil Zalewski, ładnie rozrzucił na drugą stronę do Oktawiana Obuchowskiego. Ten wrzuca piłkę. I arbiter pokazuje na rzut karny, łapie się za głowę.
Rzut karny.
Czwartą minutę gry. Jeszcze trwają dyskusje. Robak, Tanżyna.
Wziął się cały problem.
Mariusz Holik kontra Patryk Wolański. Już gwizdek, Holik, prawa noga. Oszukał, obronił! Nasz zawodnik dwa razy Patryk.
Dwa razy Patryk Wolański.
Jest Holik. Jeszcze gospodarze cały czas przed naszym polem karnym. Znów świetna. Wysoka centra. Dwóch widzewiaków.
Jest gol!
Proszę!
Marcin Robak spalony! Niestety!
Uniesiona chorągiewka. Dramat pod naszą bramką. Ekstaza radości. Za chwilę znów radość. Uniesiona ręka.
Spadła pod nogi Pięczka, zastawia Wolsztyński, dał się tutaj przestawić Olejnikowi. Piłka jeszcze pod jego nogami, teraz szansa dla Widzewa, dynamicznie Kosakiewicz, nie ma uderzenia, znów do boku.
Już Kosakiewicz powinien zagrać. No.
Czy dojdzie Kosa? Jeszcze nabija tam rywala, tak jakby w drugim tempie.
Bondarenko.
Zbiega na krótki słupek Zieleniecki, piłka na zamknięcie na Gutowskiego, lewa noga Gutowski. Niedokładnie, niecelnie, nieczysto. Trafił nogami biegających Kosakiewicza i Mąkę, a to oznacza, że będziemy często pewnie patrzeć z lewej do prawej. Głowa będzie nam chodzić jak w meczu tenisa. I już to za chwilę być może obejrzymy. Druga połowa się rozpoczęła. Wrócił do obrony Wolsztyński, troszkę teraz spóźniony przy tym ataku.
Oj, dobra interwencja. Patryk tutaj absolutnie nie popisał.
Dobrze, że tutaj jeszcze podjął próbę naprawy tego błędu i piłka wylądowała pod nogami Gutowskiego. Gutowski dokręca, mocna piłka w pole karne, ale taki, taki centrostrzał chyba bardziej.
Na krótki róg. Tutaj Wolański musiał
Jest okazja na kontratak, sam Radwański wychodzi, Mąka, do niego właśnie zagranie. Jest z lewej strony Wolsztyński, troszkę chyba za wcześnie, jeszcze nie koniec tej akcji. Wolsztyński rozrzuca Daniela Mąkę, zabraknie chyba kilku kroków Danielowi.
centymetrów, tak.
Jeszcze wywalczył, świetnie Mąka, świetnie Mąka. Trwa tam przepychanka pod linią końcową, bardzo ładnie teraz Radwański. Wszystko ku uciesze kibiców Widzewa w sektorze. Uwaga, Gutowski. Gutowski nie, za daleko, nie opanował tej piłki. Spokojnie Zieleniecki rozgląda się z kim zagrać, wycofuje do Tanżyny. Tanżyna troszkę taką niebezpieczną do Patryka Wolańskiego. Dlaczego nie schodzimy tu do środka, nie próbujemy przerwać tej akcji?
No coń! No coń!
Patryk Wolański wychodzi z bramki, skraca kąt Wolański!
Bramka.
To na nic, bo tracimy gola.
Piotr Nocoń, numer... Bondarenko. Proszę, i znalazł Noconia.
Nie, tu za daleko, wszystko jesteśmy za daleko.
Teraz to kryjemy na radar, tak? Tak się mówi. No, przy linii końcowej dał się ograć nasz zawodnik. Bardzo niebezpiecznie. Bartłomiej Grę.
I próbuje właśnie teraz to robić.
Wszedł dopiero.
Dobrze wypatrzył Daniela Mąkę. Mąka wstrzymał to wszystko, Robak w polu karnym. Nie ma faulu. Marcin Robak przerzuca do Gutowskiego. Gutowski!
Dajemy dośrodkować w pole karne, nie możemy dać się odwrócić.
Próba strzału.
Daniel Mąka teraz blisko e, linii bocznej.
Ale ile swobody mają piłkarze Skry? No pozwalamy im grać. Musimy podejść bliżej. No, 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 próba.
Przy nodze na trzydziestym piątym metrze. Radwański do prawej, jest Kosakiewicz. Kosakiewicz wzdłuż linii bocznej, Kosakiewicz w pole karne, zamyka to Christopher Mandiangu. Mandiangu lewa noga, ale prosto w ręce Kosa.
Podał bramkarzowi do rąk.
To on to, to robi. Teraz niestety to jest zupełnie nieudana próba. Zgarnia Mąka, ustawi piłkę Mąka.
Już powinien uderzyć.
Czujni widzewiacy w obronie.
A Skra gra w swoim stylu, a więc bardzo dokładnie. Proszę, jeszcze jedna centra w bramce. Na szesnastkę wrzutka. No i teraz będziemy wychodzić z pola karnego. Jest tutaj Michael Ameyaw. No tak, to za naiwnie było.
Zawiesina na Robaka, skacze Marcin Robak. Gdzie jest piłka? Spada pod nogi Poczobuta. Poczobut nie trafia tutaj dobrze w futbolówkę. Odwraca się Mandiangu.
Proszę, jest kontra.
Trzeba dobrze dobrze odprowadzić.
Będzie czekał na przewinienie. Proszę, jak sobie poradzili. Jeden na jeden. I proszę, można w trójkę zorganizować kontrę, grając w ten sposób.
Proszę, jak wychodzą z kontratakiem we dwóch zawodników.
No.
Doskonale to rozegrali.
Na szczęście ostatnie podanie jest złe.
Dobrze, że Kosakiewicz. Wolański do Zielenieckiego. Troszeczkę.
Gospodarze. No co, nie rozpoczął kontratak. Olejnik, proszę, jakże niebezpieczna jest ta kontra.
Bardzo ładnie to wszystko skrzydla Napora.
Ten, który ma dużo siły.
Napora i Kosakiewicz do prawej nogi.
Napora z Kosakiewiczem, Napora. No, gdyby to szło w świat.
Końca. Szansa na wyjście z szybkim atakiem dla gospodarzy. Piłka nie wyszła, gramy dalej, musi to przerwać Radwański. Nie udaje się ta próba, a my już proszę, mamy czterech zawodników do kontrataku.
Pięknie.
Jest oczywiście Pawłas teraz po prawej stronie do lewej nogi.
Pięciu.
Mija jednego zawodnika w czerwonych koszulkach teraz.
Nie straciliśmy piłki, choć było blisko. Mąka. No, próba strzału Michaela.
Dośrodkował w pole karne. Sędzia ma już gwizdek w ustach, ale da szansę na wyjście z kontratakiem Jelonkowi.
O jest!
Radwański co robi?
Ojej!
Będzie czerwona kartka.
Czerwona kartka. Kieszonki.
Bezpośrednio czerwona, w związku z czym Adam Radwański nie zagra w następnym meczu.
Tak jest.
Koniec meczu.
I koniec. No i jest poza nami kolejne ligowe spotkanie, które przegraliśmy zero do jednego.
Niesamowite. Yy, może się mądruje.
W truchcie.